Na dzisiejszym dniu skupienia. Jak już ojciec Piotr powiedział, właśnie poświęcone to jest dzisiejszy dzień skupienia pierwszemu, pierwszym mieszkaniom, którym zasadniczym taką myślą przewodnią jest poznanie siebie. Święta Teresa bardzo obficie korzysta z Pisma Świętego. Z niego wyprowadza wiele swoich wniosków, ale też i czerpie wiele inspiracji, wiele obrazów. I dlatego to nasze skupienie chciałbym rozpocząć właśnie od odwołania się do nauczania Pisma Świętego, które niesie w sobie wezwanie do poznania swego wnętrza. Takim kluczowym tekstem do pochylenia się jest tekst Księgi Rodzaju, zarówno pierwszy, jak i drugi rozdział. I każdy z tych dwóch opisów zwraca uwagę na inne, równie ważne momenty naszego zaistnienia. I właśnie te teksty będą punktem naszych, naszej pierwszej konferencji. Natomiast do osobistej modlitwy każdy otrzyma tekst, przypowieść o synu marnotrawnym. Otóż w drugim opisie naszego stworzenia tekst bowiem nie mówi o stworzeniu jakiegokolwiek człowieka, ale o każdym człowieku. Mówi o mnie, o moim stworzeniu. Widzimy Boga, który pochyla się nade mną, który dopiero co ukształtował mnie własnymi rękami. Moje nozdrza tchnął tchnienie życia. I to Boże tchnienie, które mnie ożywiło, zawiera w sobie niezwykłą tajemnicę. Może nam ją przybliżyć właśnie to stwierdzenie, tchnienie życia, którym napełnił nas Bóg, jest czymś innym od ducha życia, którego otrzymały od Stwórcy wszystkie inne istoty żyjące.
Duch życia w rozumieniu hebrajskim to życiowa energia, natomiast tchnienie życia, które nosimy w sobie, to coś więcej. Jest to tchnienie, które posiada tylko Bóg i które człowiek otrzymuje osobiście w akcie stworzenia od Boga. Czym jest zatem to tchnienie życia, które nosimy w sobie? Jest to świadomość siebie, zdolność poznania samego siebie, możliwość kierowania sobą, decydowania o sobie, posiadania siebie we własnym władaniu, czyli dysponowania sobą. Jest to świadomość siebie, jest to twórcza wolność, dar spojrzenia w, swoim, w swoje wnętrze, pewna wrodzona intuicja. Tchnienie życia jest jak lampa pańska, która przenika i rozświetla nasze wnętrze. Jest to więc nie tylko tchnienie życia, dzięki któremu mogę oddychać, cieszyć się życiem, ale przede wszystkim jest to zdolność osądzania, rozeznawania ludzkiego wnętrza. I ta zdolność pochodzi od Boga i tylko z Nim człowiek jest zdolny poznawać siebie. Poza Nim nasze poznanie siebie staje się niekompletne, fragmentaryczne, staje się wręcz niemożliwe, ponieważ zostaliśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo i bez Niego nie jesteśmy zdolni poznać siebie. I chciałbym tutaj odwołać się do pewnego myśliciela, człowieka o niezwykłej mądrości, Ewagriusza z Pontu, greckiego mnicha żyjącego w czwartym wieku, który tłumaczy nam, że Boże podobieństwo w nas to nic innego jak umysł. Umysł to nie tylko intelekt. Umysł wyraża naszą osobową relację z Twórcą. Kryje w sobie otwartość i wrażliwość na Boga. Capax Dei, czyli zdolność Przyjęcia, pragnienie Boga, zdolność Boga i w konsekwencji poznanie, które jest właściwością umysłu, jest najważniejszym doświadczeniem w relacji między mną a Bogiem. Jest to doświadczenie nie czysto intelektualne, ale dotykające samego środka nas samych. Umysł bowiem jest jakby jądro naszej osobowości, siedlisko naszych zdolności poznawczych, które znajduje się w sercu, w tym symbolicznym miejscu. I dlatego też Bóg, przemawiając do nas swoim słowem, mówi do naszego serca. To serce, miejsce naszego najgłębszego poznania, jest najważniejszym organem słuchu. Bóg mówi do naszego serca. Tam poznaję, doświadczam, spotykam Boga i siebie. Jest to poznawanie, które nie tylko ociera się o nasz intelekt, ale które dotyka naszego wnętrza, staje się doświadczeniem całej naszej osoby, umysłu, serca i woli. Między nami a Bogiem przebiega to ożywcze tchnienie. I chciałbym Wam przywołać obraz z kaplicy sykstyńskiej, gdzie Bóg Ojciec wyciąga palec i dotyka palca Adama. Właśnie przekazuje mu to tchnienie życia, to napięcie, bowiem nosimy w sobie cząstkę wewnętrznego życia Bożego i Jego boskiej zdolności poznawania siebie. Co to konkretnie oznacza dla mnie? To, że jestem powołany do życia i do nieustannego poznawania Jego głębi. Powołanie do życia jest równoznaczne z powołaniem do poznawania siebie. Jak powiedział ktoś mądry, na tyle żyjemy, na ile poznajemy siebie. Na tyle żyjemy, na ile poznajemy siebie. Istota naszego życia, jego wielkości, godności jest ukryta w nas samych. I to poznawanie siebie po części przypomina pracę konserwatora sztuki, któremu dano do odrestaurowania piękny, starożytny obraz, ale który w wyniku różnych przez wieki zabiegów bardziej czy mniej sprawnych artystów utracił swoje pierwotne piękno. Zostały położone różne warstwy zupełnie zmieniające pierwotny obraz. I zadaniem konserwatora jest zdejmowanie poszczególnych warstw, docieranie do pierwotnego obrazu, czyli wydobycie tego, co było na początku. I właśnie poznanie siebie w świetle Bożego Słowa to zobaczenie siebie w głębi boskiego spojrzenia. Kim jesteśmy w Bogu? Kim Bóg pragnie, byśmy byli? Do czego mamy zmierzać, zdążać? Możemy powiedzieć, że taka jest głębia życia, jaka jest głębia poznawania siebie. Odkrycie swojego najgłębszego ja jest ostatecznie dostrzeżeniem naszego podobieństwa do Boga, naszego najpiękniejszego, największego piękna, które sam Bóg wpisał w nas w momencie stworzenia. Jest to piękno, które możemy odkryć, ale jest to proces trudny, żmudny i długotrwały. Dlaczego? Musimy dotrzeć głęboko do prawdy o sobie, zakłóconej przez doświadczenie grzechu. Odkrywamy w sobie pierwotne piękno, które musimy jednocześnie oczyścić z grzechów, jakie powstają w nas na skutek naszej słabości. Ale nie tylko. To nasze piękno w wielu miejscach jest zniekształcone przez grzech innych. Rodzimy się z grzechem pierworodnym, odczuwamy na sobie jego skutki. Nieprawdziwy jest nasz obraz siebie. Uszkodzona jest także nasza zdolność poznawania siebie. Grzech sprawia, że postrzegamy, rozumiemy, widzimy siebie jak w krzywym zwierciadle. I to właśnie zranienie sprawia, że naszemu poznaniu siebie towarzyszy nieustanne napięcie.
Jest ono spowodowane koniecznością ciągłego dokonywania wyboru pomiędzy prawdą a kłamstwem, między tym, kim jestem, a tym, kim być powinienem, między pragnieniem a rozczarowaniem, między ideałem a rzeczywistością, między arcydziełem, którym mam być z woli Stwórcy, a kiczem, który nieraz sobie sobą prezentuję, między nadziejami Boga a moimi niedomaganiami, między wytrwałą wiernością Boga a moimi brakami. I droga do odkrycia naszego rzeczywistego piękna, czyli dotarcia do, jak powie Teresa, centralnej komnaty, którą zamieszkuje Król. Tą drogą do odkrycia piękna i odfałszowania tego, co zostało w nas zakłamane, jest sam Bóg. To On jest przewodnikiem. On jest naszym Stwórcą. On uczynił nas na swój obraz i podobieństwo. I tylko Bóg jest doskonałym pięknem i prawdą. Tylko w Nim możemy zobaczyć siebie w całej prawdzie. Tylko dzięki Niemu możemy odkryć siebie takimi, jakimi stworzył nas na początku. I Bóg jest dla nas tą ostateczną drogą do poznania siebie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. On, który zna nasze pierwotne piękno, który tchnął w nas życie i nieustannie oczyszcza nas z brudu zafałszowań i przypomina o wartości, jaką posiadamy w Jego oczach. Oznacza to, że nasze odkrywanie i poznawanie siebie powinno dokonywać się przez kontemplację Boga w Jego Słowie. Kontemplując Jego oblicze, poznajemy swoją prawdziwą twarz. Kontemplując Jego miłość, poznajemy siebie jako osoby umiłowane od samego początku do samego końca, na wieki. Kontemplując świętość Boga, odkrywamy to, co w nas jest święte, ale też i doświadczamy tego, co jest nieświęte, nieprawdziwe.
Odkrywamy, kim mamy być naprawdę. Nasze pierwsze spostrzeżenia wyraźnie prowadzą nas do przekonania, że poznawanie samego siebie jest jednym z najważniejszych zadań naszego życia. Można powiedzieć, jest naszym świętym obowiązkiem. Bowiem powinniśmy mieć ambicje, by wiedzieć, kim jesteśmy dla Boga, czyli jakie jest nasze prawdziwe ja, jakie imię wypowiedział Pan nad nami. W pewnym sensie możemy powiedzieć, że nasze życie jest drogą nieustannego poszukiwania własnego ja. Poszukujemy swojego prawdziwego oblicza, prawdy o swojej wartości. Jeśli jej nie znajdziemy, nie poznamy siebie, ryzykujemy, że będziemy nieszczęśliwi. Poznanie siebie staje się zatem dla nas życiowym powołaniem. Także gdy chodzi o relacje przyjaźni, miłości z drugim człowiekiem. Jak mogę komuś ofiarować siebie, ofiarować mu swoją przyjaźń, jeżeli nie znam siebie, nie wiem, kim jestem? I oczywiście tylko w relacjach z drugim człowiekiem, z Bogiem i z samym sobą poznajemy prawdę o nas samych, doświadczamy, kim jesteśmy. Bowiem Bóg także przemawia poprzez obecność drugiej osoby. Człowiek, który z różnych powodów nie zna lub nie chce znać siebie, najczęściej jest smutny, przytłoczony, przygnieciony uczuciem niepewności, a nierzadko także przeżywa stany lękowe i zniechęcenia. Podobnie jest, podobny jest do nierozsądnych panien z Ewangelii, które stoją przed zamkniętymi drzwiami, nie mają dostępu do siebie samych, do swego serca, nie mogą smakować z Bogiem radości życia i tłumią tęsknotę własnego serca. Pozbawiając się drogi do poznania siebie, możemy pozbawić się drogi do odkrycia swojej wartości i godności. Tylko ten bowiem może prawdziwie kosztować życia, Być zdolnym do ofiary, do przyjaźni, miłości. Kto zna siebie, zna swoją prawdziwą wartość ukrytą w życiowym powołaniu otrzymanym od Boga. I odwrotnie. Nie odkryje sensu życia i jego wartości ten, kto nie odkryje swojej wartości w oczach Boga. Jedno z najważniejszych pytań naszego życia, z którym powinniśmy nieustannie obcować, wzrastać, przebywać, brzmi: kim jestem dla Niego? I zgłębianie odpowiedzi na to pytanie może prowadzić mnie do najpiękniejszej kontemplacji życia, kontemplacji Boga, który chce być celebrowany także w człowieku. Na początku, w pierwszych wiekach chrześcijaństwa niezwykłe było doświadczenie osób, które uczestniczyły w Eucharystii. Z uwagi na prześladowania tylko niektórzy uczestniczyli pod osłoną nocy Eucharystii. I gdy wracali do swoich domów z eucharystycznej uczty, domownicy, którzy pozostali w domu, klękali przed nimi. W ten sposób oddawali cześć Bogu, którego oni nieśli w sobie. Bóg, który kieruje do nas słowo i osłania obraz naszego najgłębszego ja, jest, można powiedzieć, najlepszym wychowawcą, pedagogiem, psychologiem, ale przede wszystkim jest dla nas najlepszym ojcem, przyjacielem i bratem, towarzyszem drogi. Jest to bardzo ważne, ponieważ w poznawaniu siebie liczą się nie tylko kompetencje i umiejętności pedagogiczne czy psychologiczne. Najważniejszym jakby narzędziem w poznawaniu siebie jest miłość. To poznanie szczere i dogłębne, wolne od lęku, możliwe jest tylko w klimacie miłości. Czyż jeżeli osoba życzliwa mi zwraca uwagę na moje potknięcia, oczywiście, że mnie to zaboli, ale Dokonując się, dokonuje się to w klimacie przyjaźni. Przyjmuje to, reflektuje nad tym. Natomiast jeżeli ktoś w gniewie powie mi prawdę o mnie samym, tylko mnie zdenerwuje. I właśnie modlitwa jest tą drogą, bramą prowadzącą do wnętrza, która prowadzi do osobistego doświadczenia miłości Boga. Otwiera nas i czyni zdolnymi do zejścia do najgłębszych pokładów prawdy o sobie samym. Żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nie ma stworzenia, które by było przed nim niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte i odsłonięte przed Jego oczami, przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. Nawet najbardziej kompetentna pomoc drugiego człowieka, czy to towarzyszenie duchowe, psychologiczna terapia, jest bardziej owocna wtedy, gdy osoba, która szuka pomocy w poznaniu i akceptowaniu siebie, opiera się na modlitwie, osobistym spotkaniu z Bogiem w Jego Słowie. Wszystko zmierza bowiem do tego, aby pomagając komuś w uporządkowaniu życia na różnych płaszczyznach, doprowadzić go do spotkania z lekarzem, którego słowo potrafi uleczyć każdą, nawet tą najbardziej bolesną i najgłębszą ludzką ranę. I takie było przekonanie pierwszych mnichów. Przyjmowali oni Boże Słowo z wiarą jako lekarstwo, jako antidotum na choroby ducha. Nasza droga do poznania siebie, gdzie przewodniczką będzie święta Teresa, podobne jest do drogi uczniów idących do Emaus. Choć miłowali swego Pana, zagubili się we własnych wyobrażeniach i oczekiwaniach, a myśmy się spodziewali. Byli rozczarowani w okowach własnego bólu z powodu wydarzeń Wielkiego Piątku. I właśnie w tym wyjątkowym momencie ich oczy były niejako na uwięzi. Potrzebowali obecności kogoś, kto by wyłożył im pisma. Potrzebowali pomocy, by odnaleźć światło w Słowie, które przecież dobrze znali i wielokrotnie czytali.
Skupieni na sobie nie potrafili usłyszeć słowa i rozpoznać swojej drogi życia. Uciekali z Jerozolimy, z miejsca, gdzie był pusty grób, gdzie było ich życie. Odnaleźli powrotną drogę dzięki temu, który wyłożył im pisma i przygotował na doświadczenie, które otworzyło im oczy. Należy mocno podkreślić, że na osobistej modlitwie powinna nam towarzyszyć osoba, która poprowadzi nas. I właśnie za przewodniczkę ubieramy sobie świętą Teresę. Jej teksty z twierdzy wewnętrznej. Ale właśnie Teresa, która doskonale rozumie obawy człowieka, bowiem każdy gdzieś lęka się, by pochylić się nad sobą, doświadczyć siebie. Dlatego poprośmy Teresę, by nam pomagała zaufać Bogu, Jego Słowu, bo tylko dzięki miłości kryjącej się w Bożym Słowie możemy z większą odwagą zbliżyć się do siebie, spotkać się z sobą, podjąć twórczy, prowadzący do poznania dialog ze swoim sercem. I teraz chciałbym dać krótkie wprowadzenie do modlitwy. Chociaż nie, nie dam tekstu, ale myślę, że każdy ma w pamięci ten opis, zarówno z pierwszego, jak i drugiego rozdziału Księgi Rodzaju. Potrzeba, byśmy wsłuchali się w słowa Biblii, które mówią o korzeniach mojego zaistnienia. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. Będę prosił podczas tej modlitwy Boga, który dał mi życie, o dogłębne doświadczenie, że jestem Jego stworzeniem, dziełem Jego rąk, Jego obrazem. Stworzył mnie bardzo dobrym. Będę powtarzał powoli, aż do napełnienia swego serca. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie i dobrze znasz moją duszę.
Uświadomię sobie, że żyje we mnie tchnienie Boga. Zwrócę uwagę na oddech w moich piersiach. Pomyślę, że jest on we mnie nieustannym fizycznym dowodem Bożego tchnienia. Wczuwając się w mój oddech, będę starał odnaleźć się wewnętrzną radość, radość z życia, którego Bóg bez przerwy mi udziela. Będę wzywał Ducha Ożywiciela, aby wypełnił mnie modlitwą uwielbienia, dziękczynienia. I tak jak rosyjski mnich włączę w modlitwę mój oddech, będę powtarzał powoli, aż do pełni serca. Boże, jesteś moim życiem. Bóg tchnął we mnie tchnienie życia. I zatrzymam się dłużej nad sensem tchnienia życia, które jest we mnie. Będę prosił Ducha Świętego o dogłębne poznanie i przeżycie tej prawdy. Bóg tchnął we mnie życie, to znaczy dał mi zdolność do wewnętrznego poznania siebie, do kierowania sobą. Dał mi twórczą wolność. Jestem powołany, by poznawać siebie. Poznaję siebie głębiej, gdy jestem otwarty na mego Stwórcę, który tchnie we mnie przez swoje słowo. Tchnienie życia jest we mnie lampą pańską, przenika głębię mojego wnętrza. I będę powoli, z coraz większą świadomością bycia kochanym, powtarzał słowa Psalmu sto trzydziestego dziewiątego. Zbadaj mnie, Boże, i poznaj moje serce. Amen.